Wszechświat nie da ci niczego, dopóki tego nie zrozumiesz. To, czego większość ludzi nie dostrzega, to, że tuż przed ich nosem odbywa się cichy test. Najtrudniejszy ze wszystkich. Test, który nie ostrzega, kiedy się zaczął, nie daje drugiej szansy i na którym większość odpada właśnie dlatego, że nie wie, że jest testowana. Carl Jung odkrył coś niepokojącego o naturze ludzkiej, że otrzymujemy tylko to, co już jesteśmy w stanie wewnętrznie utrzymać. I dlatego wszechświat stworzył mechanizm ochronny tak subtelny, jak nieubłagany. Nie odmawia ci tego, czego chcesz z okrucieństwa. Odmawia ci, żeby cię ochronić przed otrzymaniem czegoś, na co nie masz jeszcze struktury emocjonalnej, żeby to zatrzymać. Wyobraź sobie, że otrzymujesz miłość swojego życia, ale wciąż nosisz w sobie nieuzdrowioną ranę porzucenia. Wyobraź sobie, że osiągasz zawodowy sukces, o którym zawsze marzyłeś, ale wciąż jesteś opanowany przez syndrom oszusta. Wyobraź sobie, że masz wolność finansową, której tak bardzo pragniesz, ale wciąż żyjesz z mentalnością niedostatku. Co by się stało? Zsabotowałbyś wszystko. Zniszczyłbyś własnymi rękami to, czego najbardziej pragnąłeś. I wszechświat o tym wie. Dlatego testuje cię wcześniej. Nie żeby cię ukarać, ale żeby cię przygotować. Żeby zapewnić, że gdy to, o co prosiłeś, w końcu nadejdzie, będziesz miał dojrzałość emocjonalną, jasność umysłu i wewnętrzną siłę niezbędne nie tylko do otrzymania, ale do utrzymania i sprawienia, żeby rozkwitło. W tym materiale odkryjesz, czym dokładnie jest ten test, jak działa, a przede wszystkim jak go przejść, nie rezygnując w połowie drogi, bo gdy zrozumiesz prawdziwą naturę tego procesu, wszystko się zmienia. Przestajesz walczyć z życiem i zaczynasz z nim tańczyć. Obejrzyj do końca, bo to może być materiał, który wyjaśni, dlaczego pewne rzeczy jeszcze się nie wydarzyły w twoim życiu i co musisz zrobić, żeby w końcu się wydarzyły. Jeśli tu jesteś, prawdopodobnie już wiesz, że dzieje się coś innego w twoim życiu. Może to uczucie, że jesteś przygotowywany na coś większego, ale nie potrafisz określić co. Albo może to postrzeganie, że pewne drzwi pozostają zamknięte, nawet po tylu wysiłkach, tylu wzrostach, tylu rozwojach osobistych. I tu większość się gubi, bo nie potrafią zidentyfikować tej lawiny uczuć i kontrowersyjnych sytuacji i dostrzec, że to wszystko to nic innego jak wszechświat testujący ich przed zmianą ich rzeczywistości. Ale Jung nauczył nas czegoś rewolucyjnego. Nieświadomość ma swój własny czas, swoją własną mądrość i nigdy nie stoi w miejscu.
Nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje zewnętrznie, głęboka reorganizacja zachodzi za kulisami twojej psychiki. Pierwszy znak, że jesteś testowany przez wszechświat, to rosnące uczucie niespójności z twoim obecnym życiem. Nawet jeśli wygląda dobrze na papierze, to dyskomfort, który rodzi się, gdy zauważasz, że pewne rozmowy już nie rezonują, pewne środowiska już nie odżywiają, pewne działania już nie mają sensu. Próbujesz to ignorować, podążać rutynę, wymuszać wdzięczność za to, co masz, ale dyskomfort pozostaje, rośnie, aż staje się niepokojem niemożliwym do uciszenia i właśnie tam zaczyna się test. Bo wszechświat obserwuje. Czy usłyszysz to wewnętrzne wezwanie? Czy będziesz dalej udawał, że go nie słyszysz? Czy uszanujesz to, o co prosi twoja dusza? Czy zdradzisz się po raz kolejny, żeby zachować pozory? Ten dyskomfort to nie problem do rozwiązania. To wiadomość do odszyfrowania. Jung nazywał to pierwszym ruchem indywiduacji, procesem, przez który przestajesz żyć, żeby zadowolić innych i zaczynasz żyć, żeby być prawdziwym wobec siebie. Ale ten proces nie jest liniowy. Nie ma instrukcji obsługi. I dlatego tak wielu ludzi gubi się w połowie drogi. Czują wezwanie, ale nie wiedzą, jak odpowiedzieć. Czują, że muszą się zmienić, ale nie wiedzą, dokąd iść. I w tym zamieszaniu często podejmują pochopne decyzje. Dokonują drastycznych zmian w nadziei, że zewnętrzny ruch rozwiąże wewnętrzny konflikt, ale nie rozwiązuje, bo test nie polega na zmianie miejsca, pracy, związku. Test polega na zmianie częstotliwości. Częstotliwość to energia, którą emitujesz, gdy nikt nie patrzy. To, jak traktujesz siebie w prywatnych momentach, to jakość myśli, które karmisz, gdy jesteś sam. To sposób, w jaki reagujesz na sytuacje, które wyciągają cię ze strefy komfortu. I wszechświat czyta tę częstotliwość jak kod. Nie słucha twoich słów, twoich obietnic, twoich deklaracji, intencji. Czuje energię, którą podtrzymujesz na co dzień, w małych wyborach, w momentach, gdy nikt nie zwraca uwagi. I na podstawie tej częstotliwości decyduje, co jesteś gotów otrzymać. Dlatego dwie osoby mogą wykonywać dokładnie te same zewnętrzne działania. Medytować, chodzić na terapię, studiować rozwój osobisty, powtarzać afirmacje i mieć zupełnie różne rezultaty. Bo zewnętrzne działania to tylko powierzchnia. To, co naprawdę się liczy, to wewnętrzna transformacja, która dzieje się lub nie dzieje za tymi działaniami. I ta transformacja jest autentyczna tylko wtedy, gdy rodzi się z prawdziwej potrzeby, nie z fantazji kontroli. Gdy zmieniasz się, bo nie wytrzymujesz już bycia tym, kim byłeś, nie dlatego, że chcesz manipulować wszechświatem, żeby dostać to, czego chcesz. Jung odkrył, że istnieje część ludzkiej psychiki, którą nazwał jaźnią.
Prawdziwe centrum osobowości, tym, czym naprawdę jesteś, gdy usuniesz wszystkie maski, wszystkie obrony, wszystkie role, które nauczyłeś się grać. I jaźń ma własną inteligencję, wie dokładnie, czego potrzebujesz, żeby ewoluować i kiedy tego potrzebujesz. Ale ego, ta część, która chce kontrolować, podobać się, chronić się, prawie zawsze opiera się wymaganiom jaźni. Dlatego życie musi tworzyć sytuacje, które zmuszają cię do wyboru. Będziesz dalej służył ego, czy zaczniesz słuchać jaźni? Ten wybór to serce testu. I dzieje się nie raz, ale wielokrotnie, w różnych kontekstach, z rosnącą intensywnością. Aż w końcu zrozumiesz. Już nie można udawać, już nie można odkładać, już nie można się chować za wymówkami, usprawiedliwieniami czy iluzją, że problem jest tam na zewnątrz. Problem i rozwiązanie zawsze były tutaj w środku. I gdy akceptujesz tę całkowitą odpowiedzialność za własne życie, coś fundamentalnego zmienia się w twojej relacji ze wszechświatem. Ale akceptacja tej odpowiedzialności nie jest prosta, bo oznacza porzucenie wygodnej pozycji ofiary okoliczności. Oznacza przestanie obwiniania przeszłości, innych, szczęścia, przeznaczenia. Oznacza spojrzenie na swoje życie dokładnie takie, jakie jest dzisiaj i powiedzenie: uczestniczyłem w tworzeniu tego. Może nieświadomie, może niecelowo, ale poprzez moje wybory, moje lęki, moje nieświadome wzorce pomogłem ukształtować tę rzeczywistość. A jeśli pomogłem stworzyć, mogę pomóc przekształcić. Ta akceptacja jest bolesna, bo zmusza cię do stawienia czoła aspektom siebie, które wolałbyś ignorować. Jung nazywał te aspekty cieniem. Wszystkim tym, co odrzuciłeś, zaprzeczyłeś czy wyparłeś o sobie. I tu jest paradoks. Stajesz się naprawdę wolny tylko wtedy, gdy przestajesz uciekać przed swoim cieniem i zaczynasz go świadomie integrować. Bo cień zawiera nie tylko aspekty, które uważasz za negatywne, ale także talenty, siły i potencjały, które zostały stłumione, bo nie były akceptowane w twoim pierwotnym środowisku. Wszechświat wymusza to spotkanie z cieniem przez sytuacje, które prowokują intensywne reakcje emocjonalne. Ludzi, którzy głęboko cię irytują, sytuacje, które budzą stare lęki, wzorce, które się powtarzają, nawet gdy myślisz, że już je przezwyciężyłeś. A naturalna tendencja to obwinianie tych ludzi i sytuacji, jakby byli złoczyńcami twojej historii, ale Jung nauczył nas wyzwalającej prawdy. Wszystko, co nas irytuje w innych, jest odbiciem czegoś, czego jeszcze nie zaakceptowaliśmy w sobie. Wszystko, co prowokuje w nas nieproporcjonalne emocje, to zaproszenie do spojrzenia głębiej do środka. To jedna z najtrudniejszych części testu, Bo wymaga radykalnej szczerości wobec siebie. Wymaga, żebyś przestał wskazywać palcem na zewnątrz i zaczął badać, co dzieje się tutaj w środku. I to nie jest przyjemny proces. Jest konfrontacyjny, jest nieprzyjemny, jest czasami upokarzający, bo odkrywasz, że wiele twoich automatycznych reakcji bazuje na starych ranach, irracjonalnych lękach, ograniczających przekonaniach, o których nawet nie wiedziałeś, że je nosisz. Ale to właśnie ta konfrontacja otwiera przestrzeń dla prawdziwej transformacji. Bo nie możesz zmienić tego, czego nie rozpoznajesz. Nie możesz uleczyć tego, czego nie przyznasz, że jest zranione. Nie możesz przekroczyć tego, czego wciąż zaprzeczasz. I wszechświat o tym wie. Dlatego spisuje, żeby wielokrotnie umieszczać cię w sytuacjach, które wymuszają te spotkania z niezintegrowanymi aspektami ciebie samego. Nie żeby cię torturować, ale żeby cię uwolnić. Żeby dać ci szansę stania się całym. Integracja cienia to proces stopniowy. Nie dzieje się z dnia na dzień. I nie oznacza, że polubisz wszystkie aspekty, które odkryjesz o sobie. Oznacza, że przestaniesz z nimi walczyć i zaczniesz świadomie z nimi pracować. Nauczysz się kanalizować złość konstruktywnie zamiast destruktywnie. Rozpoznasz lęk jako użyteczną informację, nie jako paraliż. Użyjesz smutku jako paliwa dla współczucia, nie jako wymówki dla wiktymizacji. Ta wewnętrzna praca natychmiast odbija się na twojej zewnętrznej energii. Stajesz się mniej reaktywny, mniej zależny od aprobaty innych, mniej kontrolowany przez nastroje i zachowania innych. I to nie umyka uwadze wszechświata. Obserwuje tę nową stabilność emocjonalną, tę nową autonomię, tę nową integralność i zaczyna oferować ci możliwości, które wymagają dokładnie tych jakości. Możliwości, które nie byłyby możliwe, gdy wciąż byłeś sfragmentowany, wciąż walczyłeś z częściami siebie, wciąż projektowałeś swoje wewnętrzne kwestie na zewnętrzny świat. Ale tu jest najsubtelniejszy aspekt testu. Nie kończy się, gdy zintegrujesz cień. Właściwie się intensyfikuje. Bo teraz wszechświat chce wiedzieć, czy potrafisz utrzymać tę nową częstotliwość pod presją, czy potrafisz zachować swoją integralność, gdy jesteś kuszony, żeby wrócić do starych wzorców. Czy potrafisz pozostać wycentrowany, gdy wszystko wokół wydaje się być w chaosie. I tu wielu ludzi zawodzi. Bo myślą, że wykonanie wewnętrznej pracy raz wystarczy, że po kilku odkryciach o sobie, po kilku zmianach zachowania test powinien się skończyć i nagrody powinny nadejść. Ale dojrzałość duchowa to nie cel, to stan, który musi być stale odnawiany. To wybór, który robisz każdego dnia, w każdej sytuacji, w każdym momencie.
I wszechświat musi mieć pewność, że to zrozumiałeś, że nie przechodzisz tylko przez fazę rozwoju osobistego, ale że naprawdę przekształciłeś się w kogoś innego, kogoś, kto może otrzymać wielkie odpowiedzialności, wielkie możliwości, wielkie miłości, nie gubiąc się w procesie. Dlatego testy stają się bardziej wyrafinowane, mniej oczywiste, bardziej subtelne. Nie przychodzą już w formie wielkich kryzysów czy oczywistych dramatów. Przychodzą przebrane za kuszące możliwości, które testują twoje wartości. Za związki, które rzucają wyzwanie twojej zdolności do kochania bez gubienia siebie. Za sukcesy, które sprawdzają, czy potrafisz pozostać skromny. Za porażki, które sprawdzają, czy potrafisz się podnieść bez goryczy. Każda sytuacja to cichy egzamin i nie dostajesz oceny od razu. Dostajesz ją przez konsekwencje, które twoje wybory generują średnio i długoterminowo. Przez jakość związków, które przyciągasz. Przez możliwości, które pojawiają się lub znikają. Przez uczucie dopasowania lub niedopasowania, które czujesz w stosunku do własnego życia. Wszechświat to cierpliwy, ale rygorystyczny nauczyciel. Nie spieszy się, bo pracuje w skali rozwoju duszy, nie w skali lęku ego. Może spędzać lata przygotowując cię na coś. Może pozwalać ci przechodzić przez pozornie negatywne doświadczenia, o ile te doświadczenia rozwijają zdolności, których będziesz potrzebował w przyszłości. Może odmawiać próśb, które wydają się rozsądne, jeśli wie, że spełnienie ich teraz byłoby szkodliwe dla twojego długoterminowego rozwoju. I tu większość ludzi traci wiarę, bo interpretują te nie jako permanentne odrzucenie, gdy w rzeczywistości są to tylko tymczasowe odroczenia. Widzą przeszkody jako znaki, że są na złej drodze, gdy w rzeczywistości są to ćwiczenia wzmacniające. Rozumieją ciszę jako porzucenie, gdy w rzeczywistości jest to przestrzeń konieczna, żeby coś nowego mogło się wyłonić. Jung nauczył nas, że indywidualna nieświadomość jest połączona z nieświadomością zbiorową, siecią dzielonej mądrości, która przekracza nasze racjonalne zrozumienie. I gdy naprawdę wyrównujesz się ze swoją indywidualną jaźnią, automatycznie łączysz się z tą większą inteligencją. Zaczynasz dostrzegać synchronie, znaczące zbiegi okoliczności, drzwi, które otwierają się w dokładnym momencie, ludzi, którzy pojawiają się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Informacje, które docierają przez nieprawdopodobne kanały, to nie są przypadkowe szczęścia.
To znaki, że jesteś na właściwej częstotliwości, że twoja wewnętrzna energia jest wyrównana z naturalnym przepływem życia. I im bardziej szanujesz te znaki, tym więcej się pojawia. Im bardziej ufasz tej większej inteligencji, tym bardziej się manifestuje w twoim codziennym doświadczeniu. Ale żeby dotrzeć do tego punktu, musisz przejść przez dolinę niepewności. Musisz przejść okres, w którym wszystkie twoje zewnętrzne odniesienia znikają i jesteś zmuszony ufać tylko swojemu wewnętrznemu kompasowi. Musisz znieść agonię niewiedzenia, czy podejmujesz właściwe wybory, czy jesteś na właściwej drodze, czy wszystko się ułoży na końcu. Ta dolina niepewności to może najwyzwaniowsza część testu, bo idzie przeciwko wszystkim uwarunkowaniom naszej kultury, która uczy nas szukać bezpieczeństwa, kontroli, gwarancji. Ale życie duchowe wymaga przeciwności, poddania się, zaufania, akceptacji nietrwałości. I dopiero gdy nauczysz się nawigować w tej niepewności bez rozpaczania, wszechświat rozpoznaje twoją prawdziwą dojrzałość. Niepewność staje się znośna, gdy rozumiesz, że nie musisz wiedzieć wszystkiego, żeby zrobić następny krok. Nie musisz mieć pełnej mapy, żeby zacząć chodzić. Nie musisz mieć gwarancji, żeby podejmować odważne wybory. Wystarczy słuchać swojej intuicji, szanować swoje wartości i ufać, że życie ma własną inteligencję, która pracuje na twoją korzyść, nawet gdy nie widzisz jak. To zaufanie to nie naiwność. To mądrość, to rezultat przejścia przez wystarczająco dużo doświadczeń, żeby dostrzec, że istnieje wzorzec, spójność, kierunek w twojej podróży, nawet gdy wydaje się chaotyczna z bliska. To zrozumienie, że jesteś częścią czegoś większego i że to coś większego ma autentyczne zainteresowanie twoim wzrostem i realizacją. Gdy rozwijasz to zaufanie, twoja energia zmienia się całkowicie. Przestajesz działać z lęku i niedostatku. Przestajesz podejmować decyzje oparte na tym, co może pójść źle. Przestajesz się tak chronić, że w końcu się ograniczasz. Zaczynasz działać z możliwości. Zaczynasz podejmować wybory oparte na tym, co może pójść dobrze. Otwierasz się na doświadczenia, które wcześniej uważałbyś za zbyt ryzykowne. I to ta zmiana energii, na którą wszechświat czekał, bo osoba, która działa z zaufania zamiast z lęku, to osoba, która może otrzymać wielkie odpowiedzialności. Osoba, która podejmuje decyzje oparte na możliwości zamiast na ograniczeniu, to osoba, która może tworzyć wielkie rzeczy. Osoba, która otwiera się na nowe, zamiast kurczowo trzymać się znanego. To osoba, która może żyć niezwykłym życiem. Test, zdajesz sobie sprawę, nigdy nie dotyczył zasługiwania czy niezasługiwania. Dotyczył bycia gotowym czy nie bycia gotowym. A bycie gotowym nie oznacza bycia doskonałym.
Oznacza rozwinięcie zdolności uczenia się na błędach zamiast bycia przez nie niszczonym. Oznacza posiadanie pokory, żeby prosić o pomoc, gdy jej potrzebujesz, ale także siły, żeby ufać sobie, gdy nikt inny nie wierzy. Oznacza umiejętność kochania bez gubienia siebie, przewodzenia bez uciskania, otrzymywania bez poczucia winy, dawania bez wyczerpywania się. Te zdolności nie rozwijają się przez czytanie książek czy oglądanie materiałów. Rozwijają się przez życie sytuacjami, które ich wymagają. I dlatego wszechświat stworzył ten system stopniowych testów, żeby zapewnić, że gdy w końcu otrzymasz to, o co prosiłeś, będziesz miał wewnętrzne narzędzia niezbędne do przekształcenia tego otrzymania w coś jeszcze większego. Bo cel nigdy nie był tylko dać ci to, czego chcesz. Cel to przekształcić cię w kogoś zdolnego użyć tego, co otrzymuje, do przyczyniania się do czegoś większego niż ty sam. Żebyś stał się kanałem, przez który życie może wyrażać swoją kreatywność, swoją piękno, swoją dobroć. Żeby twoja osobista realizacja stała się także źródłem inspiracji i możliwości dla innych. I gdy to rozumiesz, wszystko się zmienia. Przestajesz widzieć testy jako przeszkody i zaczynasz je widzieć jako możliwości. Przestajesz obrażać się na opóźnienie i zaczynasz cenić proces. Przestajesz kwestionować, dlaczego pewne rzeczy jeszcze się nie wydarzyły i zaczynasz się skupiać na tym, jak możesz wykorzystać obecny czas, żeby przygotować się jeszcze lepiej. Zdajesz sobie sprawę, że każdy dzień to szansa wyboru, kim chcesz być. Każda sytuacja to możliwość praktykowania jakości, których będziesz potrzebował, gdy twoje marzenia się spełnią. Każde wyzwanie to ćwiczenie, które wzmacnia mięśnie, o których nie wiedziałeś, że je masz. I tak, stopniowo, test przestaje być czymś, przez co przechodzisz i staje się czymś, co obejmujesz. Przestaje być próbą i staje się tańcem. Świadomą współpracą między tobą a większymi siłami życia, żeby stworzyć coś pięknego, znaczącego, transformującego. Wszechświat nie odmawiał ci niczego, przygotowywał cię na wszystko, nie karał cię, polerował cię, nie porzucał cię, wzmacniał cię. I gdy w końcu to rozumiesz, nie tylko intelektualnie, ale głęboko w sobie, sama jakość twojego doświadczenia się zmienia. Stajesz się kimś, kto może otrzymywać cuda bez gubienia się w nich. Kimś, kto może stawić czoła wyzwaniom bez bycia przez nie zniszczonym. Kimś, kto może głęboko kochać bez stawania się zależnym. Kimś, kto może tworzyć ważne rzeczy bez neurotycznego przywiązywania się do nich.
I wtedy wszechświat, który cierpliwie czekał na ten moment, w końcu otwiera swoje śluzy. Nie dlatego, że udowodniłeś, że zasługujesz, ale dlatego, że pokazałeś, że jesteś gotowy. Gotowy być świadomym zarządcą darów, które otrzymasz. Gotowy używać swojej osobistej realizacji jako platformy do służenia czemuś większemu. Gotowy żyć życiem, które jest jednocześnie głęboko osobiste i uniwersalnie znaczące. Najtrudniejszy test wszechświata to stanie się naprawdę sobą. I gdy przejdziesz ten test, odkrywasz, że to nie był test, żeby coś wygrać. To był test, żeby kimś się stać. Kimś godnym nie tylko otrzymania swoich marzeń, ale przekształcenia ich w coś jeszcze piękniejszego niż sobie wyobrażał. Jeśli dotarłeś do tego miejsca i czujesz, że ta wiadomość głęboko rezonuje z czymś, co teraz przeżywasz, skomentuj tutaj na dole. Akceptuję test i ufam procesowi. To zdanie to więcej niż komentarz. To zobowiązanie, wyrównanie. Deklaracja, że jesteś gotowy przestać walczyć z życiem i zacząć z nim tańczyć. A jeśli chcesz jeszcze bardziej pogłębić tę transformację, jeśli chcesz praktyczny i uporządkowany przewodnik do nawigowania tego procesu samopoznania z mądrością Carla Junga, stworzyłem coś specjalnego dla Ciebie. To mój e-book 25 dni transformacji z Carlem Jungiem. Kompletny program, który będzie Cię prowadził krok po kroku w tej podróży spotkania ze swoim prawdziwym ja. To praktyczne ćwiczenia, głębokie refleksje i potężne wglądy oparte na najbardziej transformujących koncepcjach Junga. Link jest w opisie materiału. A jeśli ta treść naprawdę Cię poruszyła, jeśli w jakiś sposób pomogła wnieść jasność do trudnego momentu Twojej podróży, rozważ wsparcie tej pracy, klikając przycisk Dzięki tutaj na dole. Każde wsparcie pozwala temu kanałowi dalej rosnąć i docierać do większej liczby osób, które muszą usłyszeć te prawdy. Dziękuję, że dotarłeś tak daleko. Zobaczymy się w następnym materiale.